Czy wy widzicie tego biednego patyczaka? Zobaczcie, został aresztowany, a wiecie dlaczego? Bo nie dał łapki w górę pod tym filmem i nie zostawił subskrypcji. Potwierdzone info.
O.
<laughs> A tak serio to siemanko, z tej strony Czoko i Nali i dzisiaj, słuchajcie, będziemy grać w kolejną gierkę mobilną. Tym razem będziemy pomagać temu tutaj panowi uciec, a nie, temu, temu panowi w kapelusiku uciec z więzienia.
Tak, temu panowi, a nie temu panu.
Temu panu. Być może tak się mówi, ale nie jestem zbyt dobry w języku polskim, słuchajcie. E, próbowaliśmy napaść na bank i zostaliśmy e, aresztowani i zamknięci w więzieniu. I,
Bardzo jakimś sekretnym więzieniu, powiem szczerze.
I słuchajcie, dzisiaj musimy z niego uciec i to będziemy dzisiaj robić. Zostało dziesięć dni, że co, że do krzesła elektrycznego czy coś?
dziesięć dni. Hej! No, mi, to nie jest chyba aż tak drastyczne.
E, Okej, jakaś dziwna tutaj paczka, jakieś...
Aha. Dynamit oraz...
Nie, to jest pięść, on ma pięść taką.
Aha, pie... Wiesz co, no powiem ci, po jego ciele nie wygląda.
Czy głową?
E, wydaje mi się, że może to pierwsze.
Może tacką, nie? Też tak myślę.
Tak, też mi się wydaje.
Hy, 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 hy. O.
Wow.
To chyba się nie udało, bo zostali zaalarmowani e, strażnicy.
Wiesz co, no ale przepraszam cię bardzo. Każdym tutaj e, przyrządem, którym chciałbyś otworzyć te drzwi, e, policjanci będą zaalarmowani, więc...
Nie pięścią, bo zobacz, on ma pięść taką w materiale, więc będzie cicho, uwaga.
Dobrze, to w takim razie zrób to pięścią. I zaraz mu się tak rozwali, tak mu wypadnie ten taki, taka kostka.
Oby nie.
E, come on, jak to działa?
Patrz, zrobił!
No dobra.
Znaczy, powodzenia, powodzenia dla wszystkich osób w więzieniu, jeśli będą próbowali pięścią zrobić dziurę w ścianie, ale no, może, może w Stickmanach to tak działa. W ogóle y, nie wiem, czy ktokolwiek z was zauważył, ale ta gra ma bardzo podobny styl do Henry Stickmin Collection, którą grałem na moim kanale Czoklet, więc zapraszam, jeśli ktoś chce zobaczyć pełną grę, y, a oni nam nie pozwalają tego nie ocenić.
Nie polecamy tego rozwiązania. Musisz po to ocenić.
Za to, że, za to, że każecie ocenić jeden.
Jeden. Tak, da, tak. I dziękujemy!
Dzie- dziękujemy!
O mój Boże, ta ocena taka dobra!
Jej! Jedna gwiazdka!
O, i tu jest jakiś bardzo przerażający bulldog.
Yy, kość. Czekaj, kość, kość by była oczywista, prawda?
Jesteś pewien? Mamy kość, stek i albo kamień, albo ziemniak.
Ziemniak?
To jest chyba kamień, wiesz?
Ja myślę, że ten pies jest fanem ziemniaków.
To jest kamień, czoklet.
Dlaczego kamień? Kamień byłby szary.
Tak? To dawaj.
Uwaga.
Czy on jest na pewno fanem ziemniaków?
E, to chyba nie o to chodziło. E,
O, i jeszcze do tego policja nas przyłapał. Wiesz co?
czyżby chodziło o zwykłą kość?
Może o zwykłego steka.
Dobra, to czekaj, najpierw kość. Kosteczka dla ciebie.
Jesteś pewien?
Piesku, proszę bardzo, kość.
Bulldogu, ty mój taki śliczny.
Y
O, okej. No ale gdyby ziemniaka rzucił w tamtą stronę, to prawdopodobnie też by pies za nim poleciał, tak?
bardzo możliwe.
Tak czy nie? Dokładnie, też mi się tak wydaje.
Okej, sukces. Co dalej?
Zostało osiem dni.
Osiem dni tylko pozostało, wiesz co, to jest zastanawiające i bardzo przerażające tak naprawdę, bo nie wiem, do czego zostały to osiem dni.
Musimy chyba, wiesz co, osiem dni do procesu pewnie, do sądu czy coś takiego.
Ach, tak może być. Okej, możemy użyć liny, drabiny oraz jakiejś takiej deski.
Deski. Wydaje mi się, że drabina byłaby spoko, bo ta deska może pęknąć.
Może. Tak, ta deska wygląda bardzo podejrzanie.
Chociaż drabina... Spróbujmy drabinę.
Jesteś pewien?
E, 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 e. Udało się? Udało się.
O, okej.
Uff.
A czy on musi tutaj...
E.
Czy poczekaj, czy w każdej grze mobilnej zakończenie poziomu musi się kończyć tutaj jakimś smutnym tańcem?
<laughs> Tańczeniem. <laughs> Chyba tak. Dobra. E, chwila. Przeszliśmy na drugą stronę i...
Poczekaj, czy my możemy sobie dekorować cele?
Aha, to jest nasza cela, którą możemy udekorować.
Ale z jakiego powodu chcielibyśmy udekorować celę, jeżeli chcemy z niej uciec?
Możemy mieć... Możemy mieć betonowe łóżko.
Wow, cudownie! Wow, w Ikei normalnie za prawdopodobnie pięćdziesiąt groszy, tak mi się wydaje.
Okej, co my tu możemy więcej zrobić? Chyba niewiele.
Kto by wydawał pieniądze tylko i wyłącznie, żeby tutaj sobie zrobić ładną celę, z której chce u...
No bo zobacz, bo to jest po prostu takie menu, więc idziemy dalej.
Okej, ale i tak chcesz uciec z tej celi, nie musisz jej tutaj ładnie tutaj kwiatami i w ogóle światełkami um, udekorować.
Poczekaj, patrz, to on jest teraz w pralni.
Tak.
Prawdopodobnie dobrze, żeby wszedł do tej pralni, albo przykrył się
Albo możesz wejść do pralki, albo możesz wejść do, z ubraniami, takie jakby...
ubrania chyba. Tak mi się wydaje, że...
Takiego wózka z ubraniami, albo do zwykłych ubrań.
Czekaj, tu. Bo zobacz, jak on wejdzie tutaj, to przyjdą tamci i wrzucą te ubrania na, na wózek i go zabiorą.
Tak, i, a jak włożysz, jak się wejdziesz do...
Patrz, widzisz?
Jak wejdziesz do pra...
O nie.
Do pralki, to pralka zacznie się...
Nie. Nie.
Um... Hej, ale to na pewno nie jest pralka, bo jestem pewna, że w momencie, kiedy wejdziesz do pralki, to on włączy tutaj pralkę, detergent i tak, dokładnie.
Nie o to chodziło. Tak, i będzie się po prostu prał. No to musimy wejść w takim razie do wózka.
Do wózka, tak mi się wydaje. Um, on wyglądał taki przyjazny, prawda?
Wózeczek, proszę bardzo. No,
Od samego początku. Czy nikt nie zauważył naprawdę wózka, który idzie sobie po prostu sam? Czy, czy u was w pracy również wózki z ubraniami sobie po prostu chodzą tak... Um...
może to jest sztuczna inteligencja, może to jest elektryczny wózek, żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku, goddammit.
A, taki wózek na Wi-Fi, rozumiem. To w takim razie teraz z jakiegoś powodu możemy użyć lampy, dłoni oraz furtki.
Dokładnie.
No to furtka chyba wiadomo, jak się skończy, prawda? Może na pewno nie próbujmy wejść jakby nad, na to o, ym, ogrodzenie, ponieważ zobacz, on tak by chciał wejść oraz mamy jeszcze lampę.
To może... Spróbujmy furtkę. To nie lampa, to jest on nad...
To jest on!
On skaczący nad ogrodzeniem. Proponuję furtkę.
Furtka będzie zła. W furtce będzie na pewno ktoś stał, przecież jakiś ochroniarz. Na pewno. Czekaj, czekaj, czekaj.
Okej, spodziewaliśmy się ochroniarza, ale nie...
Ale nie min jakichś e, starodawnych, nie?
No właśnie, to było bardzo...
Po drugiej wojnie światowej jakieś miny zostały w ziemi.
To było bardzo, bardzo, bardzo dziwne. O nie, i musimy od nowa, no dobra.
Tak, ponieważ cały level trwa.
Okej, on trwa po prostu dwie, e, dwie sekwencje.
Mhm. Dwie sekwencje.
No to znowu uciekamy. Wchodzimy za wózek.
I teraz tak, czy będziemy się wspinać, czy próbujemy... W sumie czym się różni ta to jedno wspinanie od drugiego wspinania, bo...
Wiesz co, może tutaj on będzie próbował zrobić taki wielki skok i e, wpadnie na kolce, a może z drugiej strony będzie próbował jakby ręcznie się em, posilić.
No bo zobacz, e, jak spojrzysz, to i tu jest wspinanie.
Spróbujmy może e, tą lampę. Znaczy ja, tak, lampę, po prostu spróbujmy lampę.
Lampę...
O, o, mi się to chyba coś nie podoba, zobacz, jakby płakał.
Przechodzenia nad...
E, to ty jesteś zadowolony, kochanie, z tego, czy nie?
E, I...
No i idealnie mówiłam ci, wiedziałam, że nasz Stickmin ma takie umiejętności.
Ta gra nie ma sensu.
Oczywiście, że tak. Hej, a nasza gra o jaskiniowcu ma sens?
No nie, no, no, no dobra, no dobra.
Ten moment, kiedy tutaj wielki dinozaur ci przelatuje i zabiera to papier toaletowy?
Zobacz, bo my tu będziemy walczyć.
O, jakiś ziomuś tej.
E, telefon?
Możemy albo użyć... Nie, coś ty... Nasze pięści, hej!
Papieros?
Nasze pięści były w stanie rozwalić całą ścianę.
No dobra, nie wiem, czy to zadziała, zobacz, jakie on ma muły. O, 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 o i?
Nawet... Nawet nie byliśmy w stanie... Nawet nie byliśmy w stanie do niego dojść po prostu, a on, on, on już nas trzepnął.
W takim razie proponuję telefon.
Ja chyba papieros. Może po prostu pogadamy z nim.
Wyskakuj z telefonu.
E.
Masz jakiś problem, kolego?
Nie, raczej masz jakieś gry na telefonie. O, serio masz?
Masz jakieś gry na telefonie?
Ale super, masz Brawl Stars. Ojejku, jak uwielbiam Brawl Stars.
Hej, proszę się nie naśmiewać z Brawl Stars.
Słucham. Ja się nie śmiałam z Brawl Stars. Wydaje mi się, że taki duży pan w więzieniu na pewno by grał w Brawl Stars.
<laughs> Okej, e,
Mamy pilot do telewizora, alarm oraz przełącznik.
przełącznik? Może przełącznik?
Przełącznik, bo będzie ciemno i on po prostu sobie pójdzie.
Up, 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 o.
Prawda? Prawda? Ile on szedł? Ile on szedł w tej ciemności? Przepraszam bardzo.
No nie chciał zrobić hałasu, no.
No to co, no to się ciemność skończyła?
To teraz tak. Jeszcze raz musimy z nim walczyć. Dajemy mu telefon, proszę bardzo.
Tak.
Trzymaj, ziomuś, weź sobie mój telefon. I tym razem myślę, że telewizor odwróci uwagę.
Czekaj, co były te panie na plaży? Co to było jakieś podejrzane?
E, telewizor?
Tutaj tak, telewizor. Bardzo to było dziwne moim zdaniem.
No nie wiem.
Tutaj może spróbujmy... E, spróbuj.
Ja bym telewizor włączył też. Pyk.
Albo alarm, wiesz? No tak.
Rozumiem, jakby taka kobieta...
Co rozumiesz? Czekaj, czekaj, co, co, co?
Jakby taka kobieta patyczak się wyświetliła mi na telewizorze, też by odwróciło moją uwagę.
Ja... Czy ty nazywasz mnie grubą?
Nie, ale kobieta patyczak ma takie, ma pewnie ze dwa milimetry grubości.
Wow, co za wspaniała kobieta.
Nieosiągalny, nieosiągalny kanon piękna.
Tak, o takie ma torso.
<laughs> Tak, mogę ją złamać w ten sposób. Um, well, idziemy dalej. <laughs> Musimy wybrać, gdzie idziemy. Do kapliczki, do szpitala albo do, do, kap- do kościoła.
Do kapliczki. Idziemy do kościoła. Tak, jesteśmy bardzo tutaj nawróceni.
Uwaga.
E, czekaj, skąd?
E,
Po... Ja nie wiedziałam, że tutaj tyle policjantów siedzi w kapliczce.
to może do laboratorium.
Do laboratorium? Um, tutaj zobacz, nikogo nie ma, żadnego policjanta.
Nikogo nie ma. Będziemy musieli pewnie zrobić jakąś mieszaninę.
Tak myślisz, że jakąś miksturę wielką?
Jakiś dynamit albo coś. E, co się wydarzyło?
Albo po prostu weźmy na tą, weźmy na tą minę, wiesz, bo tutaj na tym tym są takie miny pozostałe z wojny światowej drugiej.
O nie.
I um, po prostu czasami, wiesz, no wdepniesz i wdepniesz, no to wdepniesz.
No zdarza się, no zdarza się.
No ja też nienawidzę, jak to się dzieje. Ale teraz chyba przechodzimy przez jakąś kapliczkę, w której też nikogo nie ma i on się cieszy z jakiegoś powodu? Przepraszam bardzo, to kto był w tym laboratorium?
Tylko...
Ta mina, tak?
Tak.
Okej, rozumiem, czyli to się nie udało.
Dokładnie tak.
To jest absolutnie zrozumiałe. I tutaj mamy pana lekarza. Y, możemy się przebrać, możemy się, może się przebierzmy. Bo on się chyba raczej duchów nie boi.
Mm, próbujmy.
Ani nie chcemy go może gazem pieprzowym.
Tu, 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 ła, ła, ła. Tu, ru, tu. E, e.
No i co, cze, co ci? Co, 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 co się stało?
Zauważył nas, czy, czy co?
Nie zauważył nas, on po prostu sobie szedł i w trakcie mu się przypomniało, o kurczę, ja tu nie powinienem być i się przestraszył sam siebie.
E, to, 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 to nie jest zbyt dobre, zbyt dobre.
Wiesz co, mi się wydaje, że on nie jest dobrym, nie jest w ogóle dobrym uciekinierem z więzienia, może on powinien tam zostać i to dlatego mamy te dekoracje wszystkie w celi.
Tak. Hej. Chłopak nie ma wprawy, no. Ten pierwszy raz ucieka z więzienia, no.
To, wiesz co, dlatego on nie ma wprawy i też sobie próbuje kupić kamienne łóżko, że on wie, że tam zostanie.
Zobaczymy. Ducha może.
Come on, on się nie przestraszy ducha, gazem pieprzowym go.
Usypiający?
A, to jest gaz pieprzowy.
Psik, psik.
Raczej, nie usypiający. Czemu on to robi na brzuch?
E, no, nieważne, zadziałało.
Czekaj, to jednak chyba był gaz usypiający.
No, Z Z Z zobacz było, czyli takie...
No, no w sumie masz rację. No tak, tylko że dlaczego on mu to na brzuch po, popsikał?
Z...
Masz na ten temat odpowiedź?
Nie mam pojęcia, walczymy ze szczurem.
O, o mój Boże, szczur to jest największy tutaj przeciwnik naszej gry.
Eee, kamień.
E, serek.
No, serek zadziała?
A on takie, mówiłam ci, że serek zadziała. Chyba że on go zeżre i powie, no dobra, to teraz co?
To teraz dawaj więcej. Teraz dwa serki. Przy, przy, przyniosłem kolegę. <laughs> Przyprowadziłem kolegę.
Nie. O, dobra, dobra, ja już się bałam, że ten kolega serio przyjdzie, ale chyba udało nam się przejść kolejny poziom, gratulacje.
Ale zobacz, ta gra nie troluje. Kiedy jest pies, daje się mu kość. Kiedy jest mysz, daje się mu ser.
Ale jak idziemy do laboratorium, to wybucha tajemna mina z drugiej wojny światowej.
A, okej, masz rację.
No właśnie i czekaj, dlaczego, poczekaj, czy możemy się zastanowić nad tym obrazem?
To ma sens.
Co się dzieje na tym obrazie?
Dwóch policjantów.
Czy oni tańczą tango? Czy oni są na jakimś balu gimnazjalnym, ponieważ tak to wygląda?
Nie wiem.
E, ale mamy...
Mis, mis policjantów.
Naprawdę to jest miss policjantów, miss policjantka.
Okej, musimy wybrać muzykę.
Ach, może usypiającą, tą drugą.
To jest usypiająca?
To jest usypiająca albo, ta, że ma, będzie miał, wiesz, jakieś może...
E,
E, Okej. To chyba nie o to chodziło, prawda?
to chyba rzeczywiście nie o to chodziło, ale czy on nie jest na tyle e, mądry, żeby sobie ten kapelusz troszeczkę na uszy? Tak?
No, nie wiem, nie, nie mam pojęcia, ale zobaczmy, co tu jeszcze.
No nie wiem.
To w takim razie muzyczkę.
Może muzyka, to jest chyba muzyka pop, prawda?
Nie wiem, tu jest chyba jakiś rock.
Taka najbardziej e, popularna, e, łagodna, delikatna.
Co to jest? Poczekaj. To była delikatna muzyczka.
Czy ciebie też usypia Taylor Swift?
To nie jest Taylor Swift, to jest jakieś dziecko mówiące.
No tak. Hej, no to przepraszam bardzo, kołysanka nie powinna mieć jakiegoś znaku, może poduszki?
Nie mam pojęcia. Wenty...
A tutaj mamy...
Wentylator! Roz, roz, rozrzuci mu papiery.
Wenty- Jesteś pewien? Ja bym wzięła karaluchy.
Patrz, rozrzuci mu papiery i...
Ja bym wzięła karaluchy.
To też ma sens. To też ma sens.
A, okej. No w sumie, chociaż karaluchy wydawało mi się, że byłyby lepszą opcją.
To też ma sens.
A tutaj możemy wybrać pomiędzy... Czekaj, y, to jest waza z okularami, czy ze stanikiem?
Obrazek. To jest po prostu waza ze wzorkiem.
Wygląda jak waza z okularami.
Ja myślę, że obrazek.
Jesteś pewien?
Tak.
Okej.
Uwaga.
I... I on się teraz... Il...
Czy on się potknął o kamień?
Tak, tak.
No dobra, musimy teraz uważać na ten kamień.
Ja proponuję...
<gasps> Ja wiem!
Ja chcę wazę z okularami przeciwsłonecznymi.
Hej, jak zrobimy wazę, to on też się o ten kamień pod, yy, potknie. I żeby tego kamienia nie było, to on go musi wystrzelić z procy. Tak mi się przynajmniej wydaje.
A...
Y Gościu, ale miałeś tu kamień, no... A...
No właśnie, czym... Poczekaj, co on tutaj wystrzelił z tej procy?
Nie wiem. Ja myślałem, że będzie kamień.
Powietrze.
No dobra.
Okej, powietrze.
Od nowa. W takim razie niech ci będzie.
Moja ulubiona waza z okularami przeciwsłonecznymi.
Niech ci będzie.
I aż go to tak niesamowicie zaskoczyło, że chłopak po prostu zemdlał.
I tym razem się nie potknął.
E, no wiesz, to on po prostu musiał...
Trzy dni zostały.
Ale hej, to musiała być moja waza. To musiała być moja waza. Tak musiało być. O, mamy toaletę.
Nie potrzebujemy toalety.
Cudownie. <laughs>
Słuchaj, zostały trzy dni. Musimy, musimy to zrobić.
Tak.
Musimy wszystko ogarnąć.
A my chcemy pomóc jeszcze naszemu koledze chyba z celi, prawda?
Okej, klucz. Klucz tu jest.
No tak, to dlaczego mielibyśmy po prostu...
To by miało sens.
Chyba że nie potrafimy um, posługiwać się kluczem. Aha, dobrze, cieszę się, ponieważ już myślałam, że ten klucz na przykład, nie wiem, jakoś tam utknie czy coś.
Udało się.
Tak mogłoby być z naszym tutaj Stickminem.
O, może, może ją, może ją poderwiemy.
Słucham. Na co? Na nóż?
Zobacz, zobacz, jaką ma fajną dwumilimetrową talię.
Na karaluchy proponuję ją poderwać.
Karolchy?
Tak.
Uwaga.
Ona się na pewno przestraszy.
O, okej.
Widzisz? O, i zemdlała już kompletnie, baba le, leje.
Hej, ta gra, ta gra robi sens, ma sens. To znaczy, tu są rzeczy, które mają sens. Na przykład Karoluch albo e, Serdla.
Że co, że, przepraszam, że baba leży po zobaczeniu karalucha?
No w sensie, ty, ty, byś, ty byś uciekała.
Ja bym, ja bym nie... Może, ale...
Jak ćma wleci do pokoju, to ty uciekasz.
<laughs> Okej, okej, ale ćmy są przerażające i okropne i grube i wchodzą i one w ogóle się zachowują niekontrolowanie i są bardzo niemiłe dla mnie.
Co my tu robimy?
A, okej, e, po prostu to jest jakikolwiek kolor, to było tak jak w tamtej grze. Pamiętasz wąż?
Czerwony?
O, zielony.
A czy on nie zauważył?
Hej, nie, nie, nie kwestionuj, nie, nie myśl nad tym, nie, nie myśl nad tym, ja proponuję zielony.
Ja nie rozumiem.
Ja proponuję zielony. Pamiętaj zasadę, zielony jest zawsze dobry.
Ale jest żółte światełko tam. Widziałaś?
No dobra, weź żółty.
I żółte jest bliżej, bliżej drzwi, zobacz.
Okej. Dobra, w takim razie może w tej grze zielony nie jest zawsze dobry, ale w każdej innej ja w niego wierzę.
To ma sens. Zostały dwa dni, uwaga.
I co teraz? Um, gdzie my w ogóle jesteśmy?
E, górą, palnikiem czy skopa?
Aha! Skopa.
Skopa?
Nie, albo palnikiem.
Pal, ale sko...
Nie, nie, y, dam na górze wejdź.
Okej, ale nie przeciśnie się chyba.
No proszę cię, on ma dwucentymetrową talię.
E...
O nie. Czy ty też się nienawidzisz, kiedy próbujesz wyjść, a tutaj wielki pająk ci tutaj przeszkadza?
Tak. Kiedy uciekasz z więzienia i twoje plany z ucieczki z więzienia zni zniweczył malutki pajączek.
To nie był malutki, to było bydle. To było bydle.
Czy ja wiem?
Czyli mój pierwszy, um, ten, mój pierwszy pomysł był najlepszy, tak?
O. To też nie zadziałało, czyli skopa trzeba. Jackie Chan.
Absolutnie.
Kick it Jackie Chan. Czy coś? Post Malone. I got the sushi from Japan.
Kochanie, wszyscy zrozumieliśmy.
And I'm a kick it.
Już możemy iść, już możemy iść dalej. Już możemy... <gasps>
Nikt nie rozumie mojej inwencji twórczej.
Proszę cię, czy ty za... Zrób ten, zrób Jamesa Charlesa.
Kill it with fire.
Nie, James Charles.
Ki kill it with fire.
Ten pierwszy to jest James Charles.
No nie znasz tego mema? Hans get the Flammenwerfer?
A, no, ale ten pierwszy to jest ten mem z Jamesem Charlesem, jak on cię pomalował raz na biało cały.
O. Jaki? I co? I to...
I to był tak, i to jest ten żart, że on wygląda jak pająk.
Tak?
Tak!
Okej, ja nie znam się na tych, ja znam tylko memy, ja znam tylko memy z Nine Gaga, okej.
Jejku, ty nie rozumiesz?
Okay. <laughs> W takim razie, uwaga, uwaga, kick. Czy one uciekły?
A one po prostu scringe'owały, one były Jezus Mar...
Ona takie, Jezus Maria, dobra, nie.
Tak, dokładnie tak jak ja cringe'uję, kiedy...
Jezu, gościu, gościu, przejdź sobie, proszę.
Tak, tak, to ja się tak czuję.
Ech.
Ja się tak czuję wielokrotnie, na przykład jakoś tak minutę wcześniej, kiedy zacząłeś śpiewać Jackie Chana.
Kiedy?
To było, też się tak zastanawiam. Co to? Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
dwieście I Q. Tu jest, ta ściana jest pęknięta, więc jak walniemy młotkiem, to ona się rozwali.
Um,
Patrz na to, patrz na to, patrz na to.
jesteś pewien? Wydaje mi się, że to może nie zadziałać.
Uwaga.
Walniemy się w palec, prawda?
A może nie?
Walniemy się w palec, prawda? No zmęczył się chłopak.
Bo tu na dole jeszcze można wykopać coś. Tam też się da, tam też się da, zobaczysz.
A jesteś pewien, że to nie jest najłatwiejszy pomysł, czyli po prostu drabina, która leży za nim?
To jest, to jest za mądre, to jest za mądre. Zobacz, on tu, on tu coś wykopie.
Jesteś pewien?
Co wykopie?
E,
Tunel. Czy coś?
chyba skarb?
Nie wiem.
Coś wykopał na pewno, czyli udało nam się jeden dzień dokładnie do czegoś.
Jeden dzień.
A, wow! Do naszej celi, moi drodzy, niesamowite! Dostaliśmy stare panele. Wow! Tylko że teraz się dzieją, słuchaj, bardzo złe rzeczy.
O. Tunel, musimy uciec tunelem.
Um, czy świeczka?
Latarka, świetliki. Latarka, bo on, on wyczu, wyczuje świeczkę.
Świetliki.
Latarka, uwaga.
Ja mi się wydaje, że świetliki raczej.
E... Co?
Jak to się wydarzyło? Co to miało znaczyć?
Nie rozumiem.
Wydaje mi się, że świetliki.
Świetliki?
Mhm.
Dobra. W takim razie używamy świetlików. Bum.
Um, czy one nie uciekną nam? Bo to mogłoby być problematyczne.
Mam nadzieję, że nie. Okej.
O, mówiłam ci, świetliki!
Daliśmy radę.
E, tylko że teraz wychodzimy górą i pewnie coś znowu będzie bardzo, bardzo um, przerażającego, ponieważ wylądowaliśmy w lesie.
O nie, jeszcze jest wieża strażnicza.
E, pies albo piu, piu, piu.
Krzak. E, pi, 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 piu?
Piu, piu, piu. Ale słuchaj, oni nas więcej. My do nich piu, piu, piu jeden, oni do nas piu, piu, piu dziesięć.
No to pies.
Pies?
Będziemy udawać pieska.
O, okej, okay, to może...
Uwaga.
Ej, to rzeczywiście...
Mówiłem.
Ten ogon z liści, wow, co za tutaj D I Y, mua, five minute crafts. I, i czekaj, coś chyba się bardzo tutaj źle dzieje. Oho.
Co to za pułapki jakieś w więzieniu, Detran?
Zielony, yy, czarny albo czerwony czoklet. Ty miałeś ostatnio tylko szczęście.
Zawsze przecinasz... W każdym filmie, zawsze jak jest bomba i trzeba ją rozbroić, to się przecina czerwony.
No to naciskaj, proszę, naciskaj.
Zawsze. Zawsze, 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 zawsze.
Jesteś pewien? Mi się wydaje, że to może być zielony. Ups.
To może czarny.
Może.
Czyli czarny czy czerwony, czy zielony?
Zielony. A wiesz co, nie wiem, nie mam pojęcia, naprawdę.
Czarny. Uwaga.
A co jeżeli jest to zielony? Jeżeli to nie jest zielony, to...
Jest.
Jeżeli... Hej! Czyli w takim razie w tej grze zielony jest zakazanym kolorem. Tak jest, tak po prostu... Uuu!
A...
Bumerangiem może go walnij.
Bumerang, kamień, patyk.
Bumerangiem.
Chyba bumerang najśmieszniejszy jest.
Wiesz co, ale ten bumerang wyrzucimy i on nas trafi w głowę.
A może nie?
Jestem pewna. Dziękuję bardzo. Wiedziałam, wiedziałam!
Auć. I musimy od nowa. Kamień czy patyk?
Patyk. Patyk.
Patyk.
Ponieważ kamień jest zbyt...
Ale co patyk zrobi?
Nie wiem, ale patyk jest zbyt taki łatwy, nie? Boże, przepraszam, kamień, tak, kamień jest zbyt łatwy i kamień jest zbyt prosty.
Kamień.
On rzuci, zrobi hałas.
Co on miał zrobić? Poczekaj, co tutaj się zdarzyło? Co, co, <laughs> jak on miał, jakie on miał działanie wykonać? I najgłupszy wybór moim zdaniem to jest kamień.
Kamień.
Jesteś pewien?
Jestem pewien. Proszę bardzo.
No, w sumie to jest tylko i wyłącznie ostatnia...
Poszedł.
Co to jest za beznadziejna gra R P G? Co to ma być? Ale udało nam się przejść całą grę?
Wolność! Udało nam się. Zrobiliśmy to, co mieliśmy zrobić, czyli uwolniliśmy naszego ziomeczka.
Poczekaj. I nasza cela wygląda tak samo, jak wyglądała wcześniej, tak?
E, tak.
Okej, rozumiem.
Ale zobacz, jest kolejne więzienie do ucieczki.
A, no to już słuchaj, w takim razie w kolejnym odcinku, jeżeli wam się podobała e, ta gra, oczywiście.
Jeśli chcecie taką serię nową, więc piszcie w komentarzu, czy chcielibyście, żebyśmy przetestowali kolejne więzienie, a póki co to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym.
Do kolejnego, do zobaczenia!
Cześć!